Dzień dobry. Słuchajcie, zbieram się, zbieram się na wycieczkę. Umówiłem się na Facebooku, na naszej grupie Rower w N L. Umówiłem się na wyprawę z Andrzejem. Nie znam Andrzeja, także nie wiem, jak będzie się jechało. Nawet go nie pytałem, czy mogę film zrobić yy, z nim. Albo z nim jako tło. Jeszcze tego nie wiem, jak to będzie wyglądało, także pakuję wszystko. Trzeba zaczepić na rower uchwyt, żeby można było przykręcić, zamocować kamerę. Oczywiście musi być nawigacja. Pierw musi się włączyć. I słuchajcie, ostatnio działam z takim dziwnym projektem, pomysłem. Jeździę na rowerze w sandałach. Cały tydzień jeździłem w sandałach ze skarpetą. Pokazuję wam. Już. Był sandałek i była skarpeta. Możecie to zobaczyć na moich shortach. Dzisiaj myślę o tym, żeby ukręcić stówkę. Trochę z Andrzejem, resztę sam. A teraz spieszę się do Tilburga i tam zabiorę Andrzeja na dalszą wyprawę. Co dzisiaj nas spotka? Będzie trochę atrakcji. Zobaczymy, jak kondycja Andrzeja. Jeżeli wszystko będzie w porządku, to czeka mnie fajny dzień. No i dojeżdżam do punktu spotkania. Oczywiście spóźniony. To się robi jakiś standard u mnie. Powinien być tu o dziewiątej. Mamy dziewiątą dwanaście. Powiedzmy akademicki kwadrans. Zobaczymy, jak na to zareaguje mój kolega. <clears throat> O, na razie nikogo. O, widać Andrzeja.
Witam, pan Darek?
Cześć. Mariusz?
Mariusz, no. Tak.
Mariusz.
A ja Darek cały czas kolega mam w głowie.
Mariusz, Mariusz. Miałem być Dariusz, ale ma, bab, babcię miałem taką i, i poszła do Urzędu Stanu Cywilnego i prze, przepisała.
Aha.
Mam na do, dokumentach napisane Dariusz, ale i jest Mariusz.
Okej, okej. No proszę, takie zmiany.
<laughs> A na drugie, a na drugie mam Bogumił, bo robiła noce i dnie.
Aha. <laughs>
<laughs> Ale to jest prawda.
To tak jak ja mam Andrzej, a na mnie wszyscy Antek wołają.
Słuchajcie, no i jestem z Andrzejem i zaraz startujemy.
Dystans nie, nie przerazi. Pierwsze wrażenie jest super dla mnie.
Lecimy. Za siebie.
Czasami człowiek mówi, ja trzeba zmienić, coś wrócić do zawodu.
Mhm.
Bo zawodów nie robiłem, to...
Tak. Nie, w prawo. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Najlepszy był. Jakiś. Tu masz jaki artysta się nazywał. Pomniki są betonowe. No jest zrobione z...
Ten Samsung, ten telefon, co mam, to już też ładnie trzyma bateria.
No.
Słuchajcie, no teraz jedziemy po takim terenie, to się nazywa, e, e, tu będę, tu będę trochę ściemiał wam, e, to się nazywa Utrechtse Landschap, Land, napis za chwilę się pojawi. To jest takie leśnictwo Utrecht, Utrechtu, chociaż to nie jest pod Utrechtem, jesteśmy pod, pod miejscowością Tilburg, e, w okolicy granicy belgijskiej. No i tutaj kiedyś był taki e, e, artysta, który ukochał to miejsce i robił takie ciekawe rzeźby. A tam jest Andrzej. Dzisiaj, dzisiaj nie jestem sam. O, podejdziemy jeszcze, słuchajcie, podejdziemy tu do napisu tam u góry.
Tego, tego.
Van der Rute. In imię i nazwisko tego artysty. Poszukać więcej takich eksponatów, które tu się znajdują w lesie, przy lesie, bo las tutaj jest duży i stary. To jest Melek Fabryk. Dobra, lecimy do. A to zobaczysz sam. Chociaż już nie wszystko działa, ale jest to trochę edukacyjne. Jak tutaj będziesz na leśniczówce zachwycony tym e, budynkiem, to
Ale to będziemy wracać tymi cenami też?
e, no jesteśmy za blisko, żeby ją e, ominąć, jeżeli bardzo chcesz do tej krowy.
Krowa spoko, nie?
Krowa, spoko. I teraz jesteśmy przy leśniczówce i przy e, wieży obserwacyjnej, która jest dosyć ciekawym obiektem. I szkoda by było, chodź na ławkę. Ławka. I zostawiam tego.
Tam się umyję, czy tam nad kanał, nie? Się obmyję sobie te oczy, to chyba jakoś do miasta wrócę. Gubiłem osłony na łańcuch.
Heh.
Zauważyłem, jak się obmywałem nad wodą.
A tu mamy oto, może nie w naturalnej wielkości, ale ten artysta, który upatrzył sobie te tereny. To nie tu. <laughs> Krowę, ale jest, jest. Teraz odpowiednią drogę w lewo i będziemy mieli krowę. Już ją widać, tam idą człowieki. <laughs> Ale zapamiętałem drogę, mówiłem, że kamienie, a kamienie są tylko przed samą krową. <laughs> No i słuchajcie, każdy kraj ma swojego, swój jakiś dziwny symbol. My jesteśmy w Holandii, czyli mamy krowę. Był koń trojański, a mamy krowę z Holandii. A teraz łazimy do środka. Idziemy, idziemy, idziemy zobaczyć. Kiedyś to wszystko działało. Można było zobaczyć, jak się przelewa różne rzeczy. No niestety teraz instalacja już się skończyła. Jesteśmy w okolicach miejscowości Esbeek. Tam jest ta miejscowość. Przed chwilą też tam widzieliśmy różne pomniki. Te pomniki, te różne rzeźby wykonane z betonu. A teraz jesteśmy w krowie. No, jeżeli chcesz jeszcze więcej foto, to możemy tu zostać, ale na razie trzeba uważać, bo jest bardzo stromo.
Wiem, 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 no. Jak szedłem do góry, już mi się zsuwały stopy.
Nawet mamy tutaj napis. O, tutaj jest napisane, że wchodzisz na własne ryzyko. Także to nie jest tak do końca przygotowane y, turystycznie, ale można to zwiedzać. Przeważnie takie rzeczy, które nie są pod jakąś opieką gminy, jest napis, że wchodzi się na własne ryzyko. To jest często. Jabłczyka i potrzebują nas, ale za daleko, no. Przypuszczam, że w Bredzie byś łatwiej znalazł.
Tak, no gdzie Brestowe? Koło
Słuchaj, jak, jak masz papiery, tylko wystarczy chcieć.
Trzeba zapiąć, nie?
Aha. Mówiłem, że tu wrócę. Dla tych, co nie wierzyli, wchodzimy na wieżę. Ale trzeba tu zapłacić. Nie trzeba zapłacić. Się popsuło. Także mamy dzisiaj gratis. <laughs>
Małe lęki miałem w Düsseldorfie, jak byłem na tej wieży. Widokowej taka jest.
Ja mam lęki, także ja się cykam, ale
Też, ale to musi być jakoś, nie wiem, przy, przy krawędzi.
ale mamy wszystkie te barierki, także spokojnie.
No, bezpiecznie.
Chociaż widząc stan tych desek <laughs> daje do myślenia.
Daję do myślenia.
Nie każdy by tu wszedł. Pogodę dzisiaj mamy świetną. Nie za ciepło, nie za zimno. Słońce nie pali. Jest okej. Gorzej z tą zadyszką. A stamtąd przyjechaliśmy. Teraz za chwilę poznacie moją dzielność. Czyli wejdę, obkręcę się i schodzę, bo już nie chcę być tak wysoko.
Ale fajnie.
<laughs>
Ale się... <laughs>
Tak. Wchodzę na górę. Tu mamy rozpiskę, gdzie co jest. Nawet to się buja. Także, także chyba tego bujania mi wystarczy. Wow. W tamtą stronę mamy Belgię. Byliśmy, byliśmy tutaj. Tu były te, te panie na polu. Tu gdzieś znajdował się, jakby żeby wam nie skłamać, gdzieś tu znajdował się ten koń.
Tak trochę strzelam. A teraz będziemy wracać w tą stronę do Tilburga. Tak gdzieś. Taki jest plan. A ja schodzę, bo mam miękkie nogi. Zostawię tu Andrzeja, niech sobie robi zdjęcia. To się buja. To się buja, uciekam stąd.
No tu.
Ale ja zdecydowanie wolę być w tym miejscu, bo tu się już nie buja. No. Chyba ktoś mnie okłamał. Tu się też buja. Uciekam na dół. A, a mnie nie chcieli brać na zawody, bo mały. Eee. I le leciałem tą swoją tam drogą z Waalwijku, tam jest taki droga po starej linii kolejowej. To jest uchwyt... E...
Kamerówka.
Nie, to jest uchwyt z kasku, z, z motocykla. To jest trasa, którą emeryci jeżdżą, także łapka jest co jakieś pięć kilometrów.
Ale fajny teren.
Nie mam pojęcia. Nie jeździliśmy dużo przy trasie, nie? Przy drodze.
Prosto?
Prosto, następny most. Tu ja Ja tak w ten sposób oszukuję. Tutaj, na rowerowo. Ja tak oszukuję, że o to chodzi, że kolarza się trzymam i o, on tnie wiatr, a ja sobie jadę.
No.
Dziękuję, dziękuję! Dziękuję! <laughs> Dankjewel, dankjewel! No Miało być pięćdziesiąt. Pewno byś chciał wiedzieć, ile na to wyszło. To to idziemy na aplikację.
pięćdziesiąt trzy.
Mam siedemdziesiąt dwa.
Wyszło kilometry?
No, minus piętnaście.
piętnaście. pięćdziesiąt osiem?
E, pięćdziesiąt siedem? No, osiem, dobra.
<laughs> No i dobrze, nie?
osiem kilometrów żeśmy zrobili z tego, co mieliśmy zaplanowane.
Jak krowy szukaliśmy już.
Krowy jak szukaliśmy, potem jak, e, co jeszcze? Jeszcze byliśmy na tym, e, w tym klasztorze.
No. No a tak bym tylko na hak sobie wczepił, pyk i problem z głowy, nie?
Mhm.
A przecież normalnie się tam.
A, zabezpieczasz hamulec? Nie.
Nie. Kładę go na drugą stronę. Na przerzutkę. Albo na hamulec, jak mi się ułoży.
Nie, nie, nie o to mi chodzi.
Aha.
Jak masz odczepione koło, to tam powinieneś coś wsadzić pomiędzy ten, klocki.
Tak?
Tak. Bo może ci się przez przypadek nacisnąć hamulec i wtedy musisz rozczepiać, rozczepiać te. Patrz. Tutaj powinieneś coś włożyć, jakiś kawałek papieru.
Aha, żeby się nie zostało.
Bo może być grawitacyjnie, a możesz przez przypadek nacisnąć hamulec i wtedy będziesz musiał śrubokrętem rozpychać. Jak przyjedziesz na, gdzieś na jakiś rower, będziesz miał jechać, to wtedy będziesz miał... To znaczy, że ci się to zrobiło.
To by nie. To jeszcze nie miałem takiego szczęścia widocznie. Ja by nie było. No włożę sobie torbę teraz na to. Żeby nie waliło. Czy sobie wezmę drugi przód.
Wyjechałem trochę z Tilburga. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że trochę wieje. Pożegnałem się z Andrzejem. I teraz wracam do chaty. Przez las, przez wydmy.
Ukręciliśmy dzisiaj, to chyba już słyszeliście. Ja ukręciłem siedemdziesiąt dwa kilometry. On troszkę mniej, no bo przyjechał, ja musiałem dojechać do Tilburga. Nieważne. Dzisiaj było pokręcone. Trochę się zmachałem. Widzicie, jadę z plecakiem. Wracam z plecakiem, bo wyjechałem bez plecaka. No ale będąc w tamtej okolicy, wjechaliśmy do Demobilu. No i niestety nie mogłem się oprzeć i zakupiłem sobie nowy plecak Alice Packa. Zobaczycie go pewno na innych filmach. A ja już tym wesołym akcentem ze szczęścia, że mam wreszcie mój ulubiony, chociaż nie wiadomo czy najbardziej wygodny plecak. Będę się z wami żegnał i zapraszam was do kolejnych filmów. Trzymajcie się.